Dzień dobry Państwu. W dniu dzisiejszym w Centrum Kultury odbędzie się koncert, ale uwaga, koncert dla tych najmłodszych widzów. Ze mną pani Dominika Łukasiewicz. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Jestem niezwykle podekscytowana, ponieważ właśnie pierwszy raz w Kamiennej Górze em, nasz Flaming Molto, czyli y, muzyczna zabawka, która mieszka w Muzykolandii, odwiedzi najmłodszych. Kochani, dzisiaj spotykamy się w Kamiennej Górze po raz pierwszy, więc bardzo, bardzo chciałabym poprosić wszystkich rodziców, aby mieli dzisiaj czas i chęć na zabawę, ponieważ bawić się będą nie tylko dzieci, ale rodzice też. Pokrótce, dlaczego to jest ważne? Dlatego, że kiedy dziecko widzi, że dorosły coś robi, to znaczy, że również warto to robić.
To jest taki projekt muzyczny z koncertami dla najmłodszych, dla rodzin. Nie mamy w Kamiennej Górze filharmonii, mamy świetne ognisko muzyczne i tam na pewno część dzieci chodzi, ale chcemy, żeby ta muzyka na prawdziwych instrumentach docierała do rodzin, docierała do najmłodszych, a Dominika Łukasiewicz przygotowała świetny projekt edukacyjny moim zdaniem. No i będziemy go testować. Testujemy go do wakacji, do czerwca. Mamy cztery edycje. Kombinujemy. Są jednego razu jest w sobotę jak dziś, drugiego w niedzielę, do południa, po południu. Sprawdzimy, co kamiennogórzanie chcą. Kiedy chcą przychodzić, zagłosują nogami. Jeśli będzie publiczność, jeśli będą chcieli, no to przedłużymy pomysł, będziemy to kontynuować. Jeśli okaże się, że mieszkańcy nie potrzebują, nie chcą, no to wymyślimy coś innego, bo też chodzi o to, żeby w weekendy Centrum Kultury żyło, żeby tutaj się działy wydarzenia i dla wszystkich. To przecież nie tak, że tylko teatr dla dorosłych, czy pojawiające się jakieś takie projekty duże, ale właśnie także takie przedsięwzięcia, które są po prostu świetne.
Brawo, brawo! No to teraz już możemy Wam zagrać. Pierwszy utwór zawsze zaprasza nas do wysłuchania. Co to znaczy jednak słuchać utworu na koncercie? Można nadstawić jedno uszko, można nadstawić drugie uszko, ale warto też obserwować, czy zawsze grają wszyscy muzycy. Hmm.
No właśnie, proszę powiedzieć, co będzie się działo na scenie?
Ja nie wiem, czy to się da opowiedzieć, to po prostu trzeba zobaczyć, bo to zarówno będzie muzyczna opowieść, jak i wspólne śpiewanie, wspólna zabawa, żarty dla dorosłych czasem, rodziców.
Nie tylko dla dzieci, ale również dla dorosłych, tak?
<laughs>
Tak familijnie.
Taki jest zamysł, żeby nie tylko um, dziecko się bawiło, ale żeby to był wartościowy, wspólny czas dla całej rodziny.
Dzisiaj poznamy twórczość George'a Gershwina. Za każdym razem Flaming Molto ma super misję, bo oczywiście cesarzowa e, muzyki bardzo potrzebuje. No, dzisiaj George Gershwin będzie miał kłopot, żeby stworzyć utwór. No i, i to za każdym razem jest e, jakiś taki muzyczny, muzyczna historia, muzyczna nauka.
My rozmawiamy tuż przed koncertem. Na scenie widzę już sporo instrumentów e, rozłożonych. Jakie to instrumenty?
Zawsze gramy w składach czteroosobowych. E, a oczywiście podstawą e, jest piano. E, Dzisiaj na pianie gra dla Państwa e, Krzysztof Pachołek. Bardzo się cieszę, że e, przyjął to zaproszenie. E, Nasz e, wrocławski muzyk, e, aranżer, kompozytor. E, Są też muzycy instrumentaliści, czyli e, Bogusia Rodziewicz na flecie e, i Emilka Francusiak na puzonie. E, Ja pozwolę sobie zagrać też na klarnecie. Myślę, że to będzie dość ciekawe.
Jeśli tylko coś się dzieje, od razu reaguje. Ma swoich doradców. To profesor Wiolin i
Profesor Bas. Profesor Bas ma bardzo trudne zadanie, ponieważ codziennie musi pamiętać, żeby nosić przy sobie dwa pączki. Ponieważ niezwykle i bardzo często jest głodny.
No ale, hmm, no ale to...
Trzeba wszystkich zabrać do Muzykolandii.
Aha, no ale jak?
O nie, no nie, no ja już nie mogę, no przecież piosenką.
Uuu, z nóżki na nóżkę. Tak, bawcie się razem ze mną. Dzień dobry. Molto wita was. Dzień dobry. Powiedzmy wszyscy wraz. Włącz fantazję, ręce złóż, bo muzyka jest tuż, tuż. Flaming dziś nauczy cię, co czujesz, co słyszysz.
E, Proszę powiedzieć, skąd Państwo przyjechali?
Cały pomysł narodził się w Jeleniej Górze, także oficjalnie przyjechaliśmy z Jeleniej Góry, ale tak naprawdę Krzyś przyjechał z Wrocławia, Emilka dotarła z Wałbrzycha, a my z Bogusią z Jeleniej Góry przyjechałyśmy.
Spotkanie w pociągu to już jest odniesienie do misji Flaminga Molto, ponieważ mm, anegdota głosi, że najsłynniejszy utwór George'a Gershwina właśnie w pociągu powstał. Ale ja nie mogę wszystkiego zdradzić. Trzeba przychodzić na koncerty.
No to zapraszamy. Jeżeli Państwo nie zdążyli przyjść do Kamiennej Góry, to można Państwa również spotkać w innych miejscowościach.
Można nas spotkać również w Karpaczu, można nas spotkać w Jeleniej Górze, ale za cudownym pomysłem pana dyrektora jesteśmy w Kamiennej Górze nie tylko jeden raz. Będziemy też w marcu, w maju i nawet w sam Dzień Dziecka tutaj w Kamiennej Górze. Także nawet jeśli dzisiaj się Państwu nie uda, to zapraszamy w kolejnych miesiącach.
Tak sobie wymyśliliśmy, że ten Dzień Dziecka będziemy obchodzić przez dwa dni, czyli ostatniego dnia maja na rynku będziemy się bawić z mieszkańcami, a ten, to muzyczne przedsięwzięcie będzie w niedzielę o poranku dla rodzin, nie takim wczesnym, żeby nie było, nie trzeba będzie wstawać, ale to no, taka po prostu próba. Mam nadzieję, że to się przyjmie, mam nadzieję, bo, bo jest rzecz wartościowa, fajna i często jest tak, że przedszkola chodzą na podobne przedsięwzięcia. Te dzieci, które nie są w przedszkolach, albo te dzieci, które mają taką potrzebę, no, nie mają gdzie z takiego produktu skorzystać.
I tu mogą przyjść ze swoimi rodzicami.
I to jest absolutnie fajna rzecz. Taki był nasz pomysł, taka idea, żeby kulturalnie cała rodzina z dziećmi mogła spędzić czas, mogą przyjść z dziadkami, mogą przyjść z rodzicami. Parę osób dzwoniło, pytało i mam nadzieję, że po prostu też przyjdą, bo to jest zwyczajnie fajne.
Śledzimy media społecznościowe, śledzimy plakaty, które wydajecie jako Centrum Kultury i zapraszamy.
Tak, nawet tutaj w tle będzie obrazek, właściwie już chyba jest obrazek, na którym są wyświetlane kolejne, kolejne edycje przedwakacyjne, czyli w tym sezonie artystycznym. No i zwyczajnie śledzić media, śledzić telewizję, bo przecież bardzo dużo rzeczy wspólnie zapowiadamy i działamy, bo, bo Kamienna Góra jest po prostu fajnym miastem i chciałbym, żeby ludzie też w to wierzyli, uwierzyli, bo, bo trochę mam wrażenie, zapomnieli, że mamy takie fajne miejsce, w którym można się i rozwijać, i ćwiczyć, i uczyć, i, no i spędzać przyjemnie taką sobotę jak dziś.
A dla Państwa, dla tych, którzy nie przyjechali, parę ujęć z naszej kamery. Dziękuję Pani bardzo za rozmowę.
Dziękuję serdecznie, zapraszam.